Centralnie tutaj, na Starym Mieście, koło kamienic, ja wolę jechać pod prąd. Jakoś zawsze to lepiej wychodzi. Mam na myśli sytuacje, w których jest dużo samochodów na danej ulicy. Bo jak jadę zawsze z prądem, to jakoś tak kurwa trafią się idioci, a pod prąd zawsze jest czysto. I nawet jeżeli, tak jak teraz, ja, jedzie ktoś, to nie wiem, jakoś tak się kurwa zmieścimy, nie trzeba się za nikim ciągnąć, tak czekaj, jeszcze tutaj sobie czmychnę, cyk. No i wszystko slim fit, wszystko git. No, jest okej, nie? Yes sir, alright, so basically, no zajebiście. Bo właśnie plus jest taki, że jak jedziesz pod prąd, to oni ciebie automatycznie puszczają. Ale jak ciągniesz się właśnie za jakimś tam samochodem, jedziesz, jedziesz, no to właśnie cały czas jedziesz, jedziesz, on cię nie puści. Zobaczy cię w lusterku, że tak się próbujesz wyrywać coś, co nie, no nie zjedzie. Rzadko kiedy, okej, bardzo rzadko. Pół procenta przypadków może zrobić tak, że zjedzie troszkę na bok, nawet jeśli się zatrzyma, tak żeby poczekać, aż przejedziesz. No a co ty, to jest święto. No tylko trzeba, wiadomo, robić to uważnie, nie? Tego to ja w ogóle tutaj tak ominąć, nie? Transformera. Fu, zajebało. Mhm, no dobra, trzymam się tutaj, tutaj, nie? A tu co to macie? Kurwa, krzesełka. No jest śmiechowo. No. Dzięki. Kumaty driver, to lubię.